Słuchajcie, jestem na kajaku, płynę w stronę Jelitkowa. Tam minęliśmy oczywiście Orłowo, w Orłowie się wodowałem. O, tam możecie pomachać do kamery, nie wiem czemu to nagrywa, zaraz to wyłączymy. O, to papa, papa, tak. Okej, no i powiem tak, taki mały, szybki raporcik dla Was. To tak, studnia, normalnie studnia. Mamy cały czas tutaj tą echosondę Deeper, o, tutaj tak, Deeperek cały czas zasuwa. Jest to ten stary, chyba najstarszy model Deepera, mam go już bardzo długo. To jest jedna rzecz. Nie wiem czemu jest, o, jest jeden oglądający w końcu. Jest, cześć Maciej, w końcu ktoś się pojawił. No i słuchajcie, słuchaj Macieju, bo to tylko ty na razie tutaj jesteś. <laughs> O, jest Mat jeszcze dołączył, brawo, bardzo dobrze. Już myślałem, że coś znowu źle ustawiłem i coś nie pykło, że znowu nie widać tego live'a, tego streamu. O, jest Biały Wykop jeszcze, Adam też jest, jest RM94, jest Patryk, no to jest was dużo, o, wbili. Jestem na kajaczku, jest przepiękna pogoda. Na początek swarciłem się, jeżeli chodzi o ubiór, bo pod to zrobiłem, ubrałem na dół ocieplacz plus spodnie dresowe, a u góry też ocieplacz i też bluzę dresową. Strasznie było ciepło, musiałem się normalnie na brzeg wbić i to pościągać. Teraz powiedzmy, że jest ok, jest to tak trochę napompowane, zwróciliście mi na to uwagę wcześniej, żeby jednak na kajaku trochę to było napompowane, bo nie mam kapoka. No ja też wam mówiłem wcześniej na wejściu na Facebooku, że kapoka nie wziąłem, no ale to też ma być takim małym kapoczkiem też, nie? Dobra, cześć Michał, gdzie trocie? Pozdrawiam z Kołobrzegu. No cześć, cześć Bogumił. Zobacz, tak to wygląda. Tam mamy Orłowo. W Łebie zakaz połowu śledzia, w porcie tłumaczą zarybieniami, o co chodzi. Ojej, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze pewnie, panie, pieniądze. Zobaczcie, tam jest Orłowo i tam jest źle, bo tam pływa foka, co najmniej jedna. Znaczy się jedną mam taką, miałem taką upierdliwą, która <laughs> cały czas pływała <laughs> za kajaczkiem. Straszna masakra, słuchajcie, straszna masakra. Zwodowałem się 10 coś do wody. I tak jak się zwodowałem i tak jak pływałem w okolicach Orłowa, bo ja wiem, z 2 godziny, cały czas kontrolowała mnie foka. Pływała no tak, słuchajcie, no ciężko wyczuć. Na kamerze to będzie widać, że to jest daleko, bo jest bardzo szerokokątny obraz. Mam nadzieję, że się zarejestrowało. Natomiast tak normalnie, realnie, jakbyśmy mieli normalnie to powiedzieć, to tak z 20 metrów ode mnie i cały czas na mnie patrzała. Ja wiem, no może kajaczek się jej spodobał, nie? Ciekawy dosyć. Natomiast cały czas pływała, wiecie co, normalnie dookoła mnie. Musiałem stamtąd uciekać, teraz płynę po tym Jelitkowo, ale myślę, że też powoli będę zawracać, bo trochę bym chciał popływać koło tego Orłowa.
Tutaj pływam w okolicach drugiej rewy, na tym stoku próbuję pływać. Mamy diperka, także kontroluję to mniej więcej. Natomiast słuchajcie, zero ryby, nie? Zero ryby, zero spławiania. Ktoś mówił, że są już belony. Bardzo mocno wypatruję, jak to wygląda, jak ta tafla wody wygląda i nie ma. Nie za gorąco w skafandrze kosmonauty. No właśnie już o tym mówiłem, że musiałem się no rozebrać. Wprawdzie nie jestem na samych gadkach, ale no było gorąco i dalej jest. W sumie mam taką, wiecie, a żeby to tak odpiąć i troszeczkę odparować, no nie byłoby głupio, nie? Znaczy się, no byłoby głupio, bo jak wpadnę do wody, to dupa, ale no tak to ciepło jest, nie? Co my tam mamy? Zobaczcie, takie okoliczności przyrody, wyszło słoneczko, jest fajnie. Jesteśmy teraz na 3 metrach, dryf jest zerowy w zasadzie. W każdym bądź razie GPS nie wykrywa nawet tego dryfu. Jak sobie tak staniemy, to tak stoimy. Fajna sprawa do spinningowania na stojaka nawet, no problemos. Natomiast, no słuchajcie, no nie ma tej rybki. Minąłem jakiegoś kolegę, znaczy kolegę wędkarza minąłem, jak z kajaczkiem byłem się wodować w Orłowie, który już wracał, no i rano padły 3 rybki. Tydzień temu mi się udało pierwszą złapać 42 cm obok mola w Orłowie. Marek, pozdrawiamy Marek, super fajnie. O właśnie, bateria padła w GoPro, trzeba będzie wymienić. No i słuchajcie, rano padły tutaj 3 rybki w Orłowie, dwie krótkie, jedna taka powiedzmy pod wymiar. No i dlatego ja tam spróbuję na fajrant jeszcze skoczyć. Mówiłem wam, że gdzieś tak do godziny 16-17 tutaj będę. No i tak zamierzam być, ewentualnie może nawet trochę dłużej. Zobaczymy jak to będzie wyglądać. Będę potrzebował od was namiary na lepsze miejsca do wodowania kajaka niż to Orłowo nieszczęsne. Cześć Wojtku. Bo no jednak wiecie, można zaparkować na parkingu temu u góry. Kajakiem zjechać z góry to się jeszcze jakoś da, no nie powiem, no ale ten kawałek jest, nie? Bo ja go tam wrzucam do wody tam, gdzie są te łodzie tutaj w Orłowie. No i teraz, żeby go z powrotem wyciągnąć z wody, no to jest trochę zabawy, ale potem pod tą górę trzeba cisnąć go, tam jest, nie wiem, z 300-400 metrów będzie na pewno, nie? Także jeżeli macie tutaj gdzieś w okolicy jakieś lepsze miejsca do zaparkowania, do zwodowania kajaka, które najlepiej jeszcze by były w sezonie letnim, albo tak jak teraz jest za friko, nie? Gdzieś tam co tu mamy, a tak przy okazji z dobrych, tak, to też chciałem powiedzieć, Antek. Jakbyście mieli jakieś fajniejsze miejscóweczki do zwodowania tego kajaka i żeby łatwo go było wciągnąć do wody. Najlepiej jak jest wąska, bo po plaży najgorzej się tymi kółkami jedzie. Kółka oczywiście są tam z tyłu. Tak to wygląda. Wziąłem podbierak, żeby nie zapeszać. Dzisiaj no, nie ma morskiego fula, no ale co zrobić? Początek sezonu taki, a nie inny.
Uuu, no i trochę ciepło jest w tym skafandrze kosmonauty. Ale słuchajcie, ale jest fajnie, fajnie jest. Kupiłem te buty z Decathlonu, 80 zł, słuchajcie, robią robotę. Plus te skarpety neoprenowe, bajeczka. No, co tam, Mechalinki Rewa bez problemu z wodowaniem. Mechalinki Rewa bez problemu z wodowaniem. No, może faktycznie trzeba będzie też tamten rejon obskoczyć. No trochę tego Orłowa się tak przyzwyczaiłem, bo tutaj no i ta belona, i boleń, i ta troć, kurczę, a ja tak dzisiaj na trzy ryby się nastawiam, ale będzie jak zwykle pewnie. <laughs> Zresztą jutro pogadamy na debacie, co było, nie? Poza tym debata świąteczna, także kochani, wszystkiego najlepszego, jakbyśmy się nie widzieli ewentualnie jutro, to wszystkiego najlepszego na te święta. Wprawdzie dzisiaj wy lecicie ze święconką, ja leciałem zwodować kajak, a Pan Jezus wstąpił do piekieł dzisiaj. O, takie może ciekawe święto, bo to nie każdy wie, że on dzisiaj wstąpił do piekieł. Ciekawe, nie? Jezus, nie? Kurczę, to takie dziwne trochę, nie? Są inni optymiści machający. Słuchaj, nie, w Orłowie jak się wodowałem, nie widziałem. Natomiast bardzo mocno skupiłem się na tej fotce, która mnie kontrolowała. Z jednej strony ja też nie chciałem bezpośrednio w nią rzucić przynętę, a z drugiej strony to się wdenerwowałem, no bo kurde, wiecie, jak to jest, jak my trollingujemy za łososiem i się trocie, i się jakaś foka przyczepi, to w zasadzie wędki z wody, nie? Z wędki z wody i ucieczka z tego miejsca i ciśniemy gdzieś indziej, nie? Także totalna porażka, słuchajcie, jak jest foka w łowisku, a tam mam wrażenie, że to była nie jedna, bo co ja się obróciłem, to widziałem tą głowę, jak na mnie patrzy, nie? Myślę, że mogło być więcej fok, także ja tam jeszcze dzisiaj dobiję do tego Orłowa i może jak będą dalej te foki, to wam pokażę naprawdę, jak to wygląda, bo to wygląda beznadziejnie, słuchajcie, nie? Jak one tam kontrolują teren, to tam raczej troci nie będzie, a z drugiej strony może jak one tam są, to tam są jakieś ryby, nie? Ale te ryby są pewnie tak wypłoszone, że im moja przynęta to w ogóle nie podpasi, nie? Dobra, to tak, to słuchajcie, ten piękny dzionek, zwodowany czek, wszystko oczywiście pięknie, ładnie, schludnie zamontowane jest, wszystko działa, z tego film. To mam nadzieję, że będzie jakaś rybka, żeby na tym filmie się pojawiła, bo wy też macie dosyć, nie? Tych filmów bezrybnych. Ja też mam dosyć, ale słuchajcie, takie są realia nasze, nie? Polskie. My jedziemy tutaj wypocząć, mam takie wrażenie, z pasji, no a tak z tymi rybkami to słabo. O kurde, serio, dziś mi się wydawało, że widziałem jedną fokę. No. No, tym bardziej nawet na kajaku. Jak ja pływam na kajaku, to one są blisko mnie, bo one tak pływają, wiesz, tak trochę na tej głębszej wodzie. No nie pływają tam 10 metrów od brzegu.
No i słabo, nie? Słabiutko. Ale słuchajcie, ale jest kombinezon przetestowany, kajak zwodowany, więc teraz już zaczęliśmy tą akcję wiosenną, można byłoby tak powiedzieć, ten wiosenny content z kajakiem. Będą belony, mam nadzieję. Tak, pływa obok molo często. No widzisz, Maciek napisał, że pływa obok molo często jakaś foka. Tam jest taka foka, która tam bytuje. <laughs> No. A, dobra, dobra, co mam jeszcze tutaj ciekawego powiedzieć? Aha, samochód, nie? A to Zołza. No Zołza, jak najbardziej. Słuchajcie, samochód ten mojej żony to bardzo krótki jest i no, kajak prawie mi się zwalił przy ściąganiu. Może to będzie widoczne na filmie, natomiast nie wiem, jak go wrzucę na ten kajak. No zobaczymy. Obstawiam, że belonem trafisz dzisiaj. No może tak. Słuchajcie, a belona na taką boleniową przynętę też weźmie? Ja myślę, że ona weźmie, nie? Jak ona jest szybka i wściekła, to weźmie. Bo ja tutaj nie wiem już na co się nastawić, wiecie, mam te boleniowe przynęty, one tak troszeczkę lepiej pracują przy takim trollingu, nie? Bo ja tak trollinguję 3 km gdzieś na godzinę, płynę, tak leciutko sobie, no bo to jednak po zimie to człowiek nie ma tej formy. No i próbowałem bodziasami tymi lżejszymi, to one spoko, spoko, te wygięte fajnie pracują. Natomiast no jak się czasami delikatnie zatrzymam, czy wolniej zaczynam kręcić, to wtedy już one gdzieś tam bliżej dna zaczynają haczyć, więc słabiej. No to teraz jakaś rzutka na przyczepkę do kajaka. Nie, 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 żadnych rzutek, słuchajcie, żadnych rzutek. Wy jesteście i tak kochani, że to i tak tyle tego wszystkiego mam, także teraz trzeba zacząć łowić, ludzie. Teraz trzeba tak, trzeba być na tej plaży, łowić, być po pierwsze często, to jest jedna rzecz, a po drugie, no trzeba się wbijać w te dni rybne, nie? Bo kurde, dzisiaj ładny dzień, nie powiem, ale chyba z tą rybą będzie kiepsko. No chyba że będzie pod koniec dnia, nie? Więc ja dzisiaj tego live'ika robię właśnie teraz, taka mała przerwa tutaj. Za chwilę sobie zmienię baterię w GoPro, jeszcze tutaj zobaczę, co z tym deeperem, bo tam też jakaś bateria umiera. I będziemy cisnąć na Orłowo, nie? I zobaczymy, co tam wtedy z tego zrobić. Może tam będę siedział do wieczora. No, a potem nie będę miał siły kajak wrzucić, nie? Do góry, no ale co zrobić, no. Ja o 18 wyłowiłem. O 19, o, widzisz? O 19. A, już mapa boli, jo. O 19, no to do 19 raczej mi chyba tu nie będzie, myślę. No, tak myślę, no bo, a może. No pitku, pitku mam jakieś. Bierą, nie bierą. Nie, <laughs> nie bierą, ale zobacz, jakie okoliczności przyrody, zobacz, zobacz, zobacz. O, patrz, patrz jak ładnie, kurczę, no. No jeszcze tam się bryknę, nie? Tam się bryknę, a tam jest Orłowo daleko. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Ale się nie wypowiem więcej, bo pierwszą w życiu. No, ale słuchaj, no tak to jest. No, czasami jest tak, że no ten początkujący ma najwięcej szczęścia. Dużo łebków jest, zobaczcie, na czymś takim. Pływa, nie mam pojęcia, jak to się nazywa. No takie kanu? Nie, to nie jest kanu. Napiszcie, jak to się nazywa, bo tego jest od groma. Bym powiedział mocno przyjezdni, bo się pytali właśnie odnośnie kajaka, podpłynęli, też się pytali co i jak, że super kajaczek. No tam pogadaliśmy trochę i było widać, że oni przyjezdni, bo jak powiedziałem, że tam dalej sup to się nazywa, o sup, o. No to dzięki Łukasz, no to oni byli w szoku tego kajaczka, bardzo im się podobał, a z drugiej strony jak powiedziałem, że tam są te, no, foki tam daleko, to oni wtedy mega podjarani byli i pocisnęli tam szybciutko, bo mówią, że to dla nich mega, mega rarytas taka foka na żywo. No to tak, foka na żywo, mega rarytas, tak to ja bym wolał nie oglądać tych fok, nie? Tutaj. Dobra, to cisnę jeszcze w tamtą stronę. Trochę. No a potem z powrotem, nie? Trochę się ciężko płynie, bo to tak słońce wali w oczy, a ja nie wziąłem okularów, nie? No. To w sumie tyle. Słuchajcie, macie jakieś pytania, to dawajcie. Jak nie, to będziemy kończyć. Ewentualnie spotkamy się jutro na debacie, albo jak coś się ciekawego zrobi, no to wam wrzucę jeszcze coś. Uff, ale cieplutko. Człowiek miał ochotę to tu rozpiąć, nie? I tak poddychać, żeby tak trochę, wiecie, odparować, nie? A może zaraz tak zrobię. No. Stand up paddle to się nazywa. Stand up paddle. A, no jakoś tak. No bo to w sumie stoisz na tym, nie? No to takie w sumie, nie? Widziałem, jak oni są ubrani, oni mają te pianki takie i te buty z Decathlonu. Oby ryba wpadła, no mam taką nadzieję. No i ten, jak oni takie coś mają, o tu wam jeszcze przyłączę. Te buty próbowałem, słuchajcie. Te buty próbowałem przymierzać, te decathlonowskie. Strasznie drogie, 200 zł kosztują, ale przyczepność musi być bardzo fajna. To na kajak to byłaby rewelacja, takie buciki. O ile nie ma daleko do noszenia tego kajaczka, nie? A te moje tutaj jest rewelacyjne za 8 dyszek i zobaczcie, nawet wszędzie się przydadzą. Ekstra bajka. Dobra, to tyle. Trzymajcie się, papaśku.